Mam na imię Klaudia i przez większość mojego dorosłego życia próbowałam uwolnić się od duszącego uścisku rodziny, która przez lata traktowała mnie jak plan awaryjny, rezerwowy portfel, kogoś, kogo można było zignorować, a następnie wykorzystać, gdy tylko sytuacja tego wymagała. I kiedy w końcu powiedziałam nie ich kolejnemu chytrze zakamuflowanemu planowi, nie spodziewałam się, że konsekwencje będą aż tak poważne, bo gdy moi rodzice powiedzieli mi, że mogę dołączyć do rodzinnych wakacji pod warunkiem, że sama za siebie zapłacę, poczułam jednocześnie zaskoczenie i podejrzenie, ale zgodziłam się, bo byłam głodna akceptacji, której tak długo mi odmawiano, tylko po to, by kilka dni później zobaczyć na moim telefonie powiadomienie o tym, że moja karta kredytowa została obciążona na ponad piętnaście zero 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 nie tylko za mój przelot, ale za bilety pierwszej klasy dla całej rodziny, za luksusowe apartamenty hotelowe, za pakiety spa, kolacje z degustacjami i inne wydatki, o które nikt mnie nawet nie zapytał. I wtedy coś we mnie pękło, bo przypomniały mi się wszystkie lata, w których musiałam tłumaczyć się z każdego dolara, który wydałam, kiedy moja mama krzyczała na mnie, że nie zasłużyłam na nową bluzę do szkoły, bo Jeffrey, mój starszy brat, właśnie potrzebuje pieniędzy na korepetycje albo na nową gitarę, podczas gdy mi kazano pożyczać podręczniki od znajomych. I kiedy w liceum moi rodzice zaczęli regularnie zabierać Jeffrey'a na zagraniczne wyjazdy, Bali, Nowy Jork, Dubaj, ja zostawałam u babci lub zamknięta sama w domu, bo rzekomo na dwoje dzieci ich nie stać, i przez lata starałam się to tłumaczyć, przekonywałam siebie, że może rzeczywiście potrzebuję bardziej się starać, być bardziej pomocna, bardziej wdzięczna, ale z czasem zdałam sobie sprawę, że to nie ja jestem problemem, to oni mnie tak zaprogramowali, żebym czuła się winna za samo istnienie, żebym nigdy nie prosiła, nie domagała się równego traktowania. I kiedy po studiach wróciłam do domu rodzinnego, byłam obciążona długami i musiałam płacić rodzicom dziewięćset pięćdziesiąt miesięcznie za pokój w ich domu, podczas gdy Jeffrey przez trzy lata mieszkał tam za darmo, bo był w trakcie odkrywania siebie. I choć podjęłam wtedy pracę jako grafik w małym studiu, większość pensji znikała na rachunki i czynsz dla rodziców, aż w końcu zaoszczędziłam wystarczająco, by wynająć kawalerkę w centrum. Co moi rodzice skwitowali chłodno. Zobaczymy, ile wytrzymasz bez naszej pomocy. I wtedy pierwszy raz poczułam, że się ich nie boję, że jestem gotowa stawić im czoła. I kiedy pół roku później mama zadzwoniła z zaproszeniem na rodzinne wakacje na Hawajach, byłam zaskoczona, ale i trochę podekscytowana, bo zawsze marzyłam o tym, żeby pojechać z nimi choć raz, jak równy z równym, aż padły słowa. Oczywiście zapłacisz za siebie, bilety to około jeden pięćset, hotel cztery zero zero zero, plus wydatki. I choć to była absurdalna suma, powiedziałam pomyślę, a potem przez dwa dni próbowałam ułożyć budżet, bo może to będzie szansa na zmianę, na bliskość, na nowy początek. I gdy oddzwoniłam z decyzją, że się zgadzam, mama ucieszyła się nienaturalnie mocno i poprosiła o dane mojej karty kredytowej, żeby mogła zarezerwować wszystko przez swojego agenta. I choć coś we mnie krzyczało, żeby nie dawać, w końcu się złamałam, zastrzegając, że mogą z niej pobrać wyłącznie koszty mojego lotu i udziału w pokoju hotelowym, po czym rzuciłam się w wir pracy. Brałam zlecenia po godzinach, wycinałam wszystkie zachcianki, żeby zaoszczędzić na te upragnione wakacje, aż pewnego dnia przyszła wiadomość z banku. Wykryto nietypowe obciążenia i kiedy zajrzałam do aplikacji, zamarłam, oprócz mojego biletu ktoś zarezerwował bilety dla mamy, taty i Jeffrey'a, wszystkie w pierwszej klasie. Zarezerwowano apartamenty z widokiem na ocean, codzienne zabiegi spa, prywatne transfery z lotniska, golf, rejsy o zachodzie słońca. Wszystko na mojej karcie. I choć przez chwilę próbowałam wmówić sobie, że to jakiś błąd, wiedziałam, że nie, że to zrobili celowo. I zadzwoniłam do banku, gdzie miła kobieta o imieniu Tracy zapytała, czy autoryzowałam te wydatki, a ja odpowiedziałam: nie, tylko jeden bilet i współdzielenie pokoju. I wtedy po raz pierwszy w życiu poczułam siłę, bo zamiast się tłumaczyć, powiedziałam: proszę zablokować kartę i zgłosić nadużycie. I w tej chwili zamknęłam drzwi, które przez lata były otwarte dla ich manipulacji. I choć wiedziałam, że czeka mnie burza, postanowiłam się nie cofać, bo to był pierwszy raz, kiedy nie pozwoliłam sobą pomiatać, ale jeszcze nie wiedziałam, jak daleko się posuną. I kiedy nadszedł dzień wylotu, a ja siedziałam w biurze, przyszedł S M S od Jeffrey'a. Co zrobiłaś? Odmówili nam wejścia na pokład, bilety nieopłacone. I odpisałam krótko. Mówiłam, że płacę tylko za siebie. I wtedy zaczęło się piekło, telefony, wiadomości, groźby. Potem pojawili się pod moim blokiem, a ja, z bijącym sercem, patrzyłam przez okno, jak tata wysiada z auta i krzyczy: zobaczcie, oto ona. Ta, która okrada własnych rodziców. A mama zaczęła łkać teatralnie, że zrujnowałam im życie, że przez moją zazdrość nie polecieli na wakacje. I wtedy powiedziałam coś, czego nigdy wcześniej nie miałam odwagi powiedzieć. To wy mnie okradliście. Od lat. Teraz już nigdy więcej. I kiedy zorientowali się, że ich teatrzyk nie działa, zniknęli, tylko po to, by dwa dni później włamać się do mojego mieszkania, wyważając drzwi, szukając rzekomych dowodów, że zgodziłam się na te wydatki. A kiedy złapałam ich na gorącym uczynku i zadzwoniłam na policję, mina mamy zbladła jak ściana, tata próbował się tłumaczyć, że to tylko rodzinna sprawa, ale funkcjonariusze nie mieli wątpliwości. To było włamanie i zgodziłam się na postawienie zarzutów. A kiedy Spędziłam noc u przyjaciółki, zastanawiając się, co dalej. Odezwała się ciocia z drugiego końca kraju, siostra mamy, i powiedziała: Twoja mama zawsze miała problemy z pieniędzmi, zrobiła to samo moim rodzicom, otwierała konta na ich nazwisko bez wiedzy i poczułam ulgę, bo po raz pierwszy ktoś z rodziny uwierzył mi, a kilka dni później odezwał się Jeffrey, inny, spokojniejszy, jakby wreszcie coś zrozumiał, i powiedział: Zajrzałem do dokumentów. Babcia zostawiła nam po dziesięć zero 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 w funduszu powierniczym, ale twoje środki zostały przeniesione na moje konto pięć lat temu z podpisem, którego nie złożyłaś. I wtedy wszystko stało się jasne. Moi rodzice nie tylko manipulowali mną przez całe życie, ale faktycznie popełnili oszustwa finansowe i choć serce mnie bolało, wiedziałam, że muszę walczyć. Zgłosiłam wszystko do prawniczki, złożyłam pozew o zwrot środków. A gdy po kilku tygodniach przyszło oficjalne pismo od rodziców, domagających się zwrotu siedem zero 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 poniesionych kosztów. Odpowiedzieliśmy pozwem i wnioskiem o zabezpieczenie majątku, a kiedy inni członkowie rodziny zaczęli mnie oskarżać, pisać wiadomości, że rodziny nie powinno się pozywać, milczałam, bo wiedziałam, że prawda jest po mojej stronie i choć nocami płakałam z bezsilności, z każdą chwilą rosła we mnie siła, którą wcześniej zagłuszali wstydem, aż w końcu, po miesiącach batalii prawnych, udało się, odzyskałam pieniądze, zabezpieczyłam mieszkanie, zainstalowałam monitoring, zmieniłam numer telefonu i otworzyłam nowy rozdział życia, wolny od długów, manipulacji i obowiązku wiecznego zadowalania tych, którzy nigdy nie mieli dla mnie miejsca. I kiedy na rocznicę tych wydarzeń Jeffrey wysłał mi wiadomość: jadę na terapię. Twój przykład mi pomógł. Poczułam coś, czego nie czułam od lat, spokój, bo wreszcie, po latach życia w cieniu, wreszcie jestem sobą silną, niezależną i wolną. I choć mogłoby się wydawać, że to już koniec, że historia zakończyła się w momencie, gdy postawiłam granice i odzyskałam finansową kontrolę nad swoim życiem, prawda była zupełnie inna, bo choć drzwi do mojego mieszkania były naprawione, a konto bankowe zabezpieczone, to w środku wciąż nosiłam rany, których nie wyleczy się ani pozwem, ani zwrotem pieniędzy, bo te rany były głębsze. Miały korzenie sięgające dzieciństwa, kiedy stałam na szkolnym boisku w znoszonych butach, patrząc jak inne dzieci pokazują sobie nowe plecaki, i kiedy pytałam mamy, dlaczego ja nie mogę mieć takiego, mówiła tylko, bo ty musisz rozumieć wartość rzeczy, podczas gdy Jeffrey dzień później wracał z nowym tabletem, bo potrzebował do nauki. I kiedy zrozumiałam, że ta narracja była systemem, misternie skonstruowanym mechanizmem, który miał mnie utrzymać w pozycji zależności, że to nie były pojedyncze przypadki, ale konsekwentna strategia kontrolowania, wykorzystania i emocjonalnego szantażu, zaczęłam pracować z terapeutką, doktor Zielińską, która powiedziała mi podczas jednej z pierwszych sesji: Klaudio, granice to nie ściany, to drzwi z zamkiem, do których ty masz klucz. I od tamtej chwili zaczęłam zmieniać nie tylko swoje życie, ale też sposób, w jaki o sobie myślałam, już nie jako ta, która musi się wykazać, zasłużyć, przeprosić za istnienie, ale jako kobieta, która przeszła przez piekło i nie tylko przetrwała, ale się odrodziła, a dowodem na to był każdy kolejny dzień bez telefonu od mamy, każdy posiłek, który zjadłam w ciszy, nie słysząc jej pasywno-agresywnych uwag, każdy projekt graficzny, który oddałam na czas, bo nikt nie wciągał mnie w swój dramat, każda godzina snu, nieprzerywana lękiem, że ktoś zaraz zapuka do drzwi z kolejnym żądaniem. A kiedy przyszła wiosna i w firmie ogłoszono możliwość awansu, mój szef podszedł do mnie po prezentacji kampanii i powiedział: Klaudia, twój projekt jest odważny, ale przede wszystkim szczery, masz w sobie coś, czego nie da się nauczyć. I wtedy poczułam, że cała ta droga, ten ból, to wszystko miało sens, bo teraz mogłam się dzielić tą siłą, wspierać innych, uczyć młodsze koleżanki z zespołu, jak stawiać granice klientom, jak nie godzić się na zaniżone stawki, jak mówić nie bez tłumaczenia się. I to właśnie wtedy, na jednym z branżowych spotkań networkingowych, poznałam Natalię, dziewczynę o włosach w kolorze karmelu i oczach, które mówiły: przeżyłam więcej niż powinnam. I kiedy podczas rozmowy powiedziała, niechcący, że też była rodzinnym bankomatem, zrozumiałyśmy się bez słów i zaczęłyśmy się spotykać najpierw przy kawie, potem na wspólnych spacerach, aż w końcu podczas wieczoru z winem powiedziała: nigdy nikomu nie mówiłam tego, co tobie, Klaudio. I ja odpowiedziałam, bo nikt inny B Y nie zrozumiał, i z tej więzi narodziła się przyjaźń, głęboka i bezwarunkowa, coś, czego nigdy nie miałam w domu. A potem, zupełnie niespodziewanie, również uczucie, które początkowo mnie przeraziło, bo przecież całe życie słyszałam, że nie wolno ufać nikomu, że ludzie zawsze coś chcą, ale Natalia nie chciała niczego, tylko być, słuchać, wspierać. I kiedy po raz pierwszy trzymała moją dłoń, poczułam, że nie muszę już niczego udowadniać, że mogę być po prostu sobą z bliznami, z historią, z cichą siłą, która rodzi się wtedy, gdy wyjdziesz z domu płonącego kłamstwami i zbudujesz własny z prawdy. I choć moje relacje z rodzicami nadal były zamrożone, a kontakt ograniczony do korespondencji prawniczej, przestałam już marzyć o ich aprobacie, bo zrozumiałam, że to, czego szukałam całe życie, bezpieczeństwa, szacunku, troski, nigdy nie mogłam znaleźć w miejscu, które nauczyło mnie bać się własnego głosu. I dopiero teraz, kiedy po roku od tamtych wydarzeń siedzę na tarasie mojego wynajętego domku nad morzem, z kubkiem herbaty w dłoni i szumem fal w tle, mogę napisać: jestem wolna. I nie chodzi o to, że nie ma już bólu, on czasem wraca, jak echo, jak cichy głos mamy mówiący: Klaudio, Jesteś niewdzięczna, ale teraz już wiem, że ten głos to nieprawda, to tylko cień przeszłości, a prawda jest taka, że mam prawo do spokoju, do szczęścia, do miłości, która nie kosztuje piętnaście zero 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 i nie ma ukrytej klauzuli na końcu. I wiem, że droga jeszcze przede mną, że nie każdy dzień będzie łatwy, że czasem znów będę wątpić, ale jedno jest pewne, nigdy więcej nie dam nikomu hasła do swojego życia, bo teraz tylko ja mam do niego klucz.